Witam serdecznie, Grzegorz Pruszyński, Biolider Naturalnie z Biogen. Widzimy się dzisiaj w pięknym sadzie wczesnej odmiany Piros. Jak Państwo wiecie i myślę, że każdy z sadowników zdaje sobie sprawę z tego, że co roku coraz większym i narastającym problemem stają się zwójki. Chciałbym dzisiaj Państwu przedstawić preparat ERUCA STOP, preparat mikrobiologiczny zawierający w swoim składzie wyłącznie szczepy pożytecznych bakterii. Preparat ten stosujemy w celu higienizacji środowiska wzrostu i rozwoju roślin właśnie narażonych na żerowanie gąsienic. Ten preparat rekomendujemy stosować w dawce jednego kilograma na hektar przy zastosowaniu tysiąc dwieście do tysiąca sześciuset litrów wody. Pamiętajmy, że bakterie potrzebują wilgoci dla swojego prawidłowego rozwoju, dlatego też zabieg taki powinniśmy wykonać wieczorem przy wyższej wilgotności i mniejszym nasłonecznieniu, aby zapewnić bakteriom możliwość szybkiego rozwoju i skolonizowania powierzchni roślin. Wracając do wczesnej odmiany Piros, tego sadu, w którym się znajdujemy, wiemy również, że właśnie przede wszystkim odmiany wczesne, ale też i inne, które są produkowane dla konsumpcji bezpośredniej, że w takim plonie powinniśmy ograniczać, a wręcz eliminować możliwość powstania pozostałości. Wszędzie tam, gdzie produkujemy właśnie takie jabłka, pamiętajmy o preparatach biologicznych takich jak ERUCA STOP, dzięki którym możemy ograniczyć możliwości powstania pozostałości.